Witam Was, z tej strony Andrzej Krawężnik i witamy Was w kolejnym odcinku programu, w którym ratujemy ludzkie życia. Do tego programu trafiają osoby z bardzo p***nymi i ciężkimi przypadkami. Kurwa, macie inny wąż czy nie, bo się odkleja cały czas. Dobra, mniejsza. W skrócie, pomagamy zjebom wyjść z gówna. Tak, to jest właśnie kurwa kręcenie programu na wsi. To jest właśnie to. Jesteśmy ekspertami w tym, co robimy i za wszelką cenę pomożemy wyjść zabłąkanym duszom z tego kurwi dołka. Fajnie to powiedziałem, nie? Kurwi dołek.
No zajebiście w chuj.
Zapraszamy do oglądania.
Dziś z kamerą jesteśmy w Warszawie, a dokładniej u Violetty Cipciak.
Ta młoda kobieta cierpi na bardzo popularną chorobę w tych czasach, czyli influencerstwo. Influencerstwo, tak zwane frajerstwo.
Tylko że Wiolce do influencera jest jak stąd do nieba.
Pojebaje się styki w bani i myśli, że jest top gwiazda, a tak naprawdę liże piach i nikt jej nie zna.
Na dodatek nie posiada telefonu, co dla influencera to rzecz najważniejsza, rzecz, którą pracuje.
Oczywiście jest to tylko jedna z ważniejszych rzeczy, ponieważ influencerka również pracuje dupą. Nie, nie będzie z tym wąsem.
Mamy ograniczony budżet, Andrzej.
Jak to kurwa budżet ograniczony? Ale to już nieważne, bo Violetta zamiast prawdziwego smartfona używa kalkulatora.
I właśnie w tym jest problem.
Cipciakowa żyje w krainie baśni i czarów. Ach, wyjebany będzie pół wąsa i chuj. Ktoś ją musiał nieźle p***nąć, że ma takie omamy. I dlatego nasza ekipa postanowiła wyleczyć Wiolkę. Zapraszam do materiału.
Cześć Wiola. Halo, cześć Wiola. Wiolu. Kurwa Wiolka!
Oj, przepraszam pana. Wie pan, no taka praca. Już, już tylko dodam zdjęcie na IG. Uwaga, uśmiech. Dobra, śliczne, jeszcze 1 500 000 efektów. Filtry, nie filtry. A cycki trzeba powiększyć. Teraz opis. Ach, chuj, takie tam na nagrywkach. <laughs> Poszło. Macie może jakąś wodę do picia, bo strasznie zaschło mi w gardle.
Czy wiesz może, po co zaprosiliśmy cię do tego programu?
Nie wiem, bo jestem gwiazdą.
Nie do końca.
Dobrze, że dogadaliście się z moim menadżerem o tą współpracę. Mam nadzieję, że wynegocjował tą cenę i wysłał wam wszystkie statystyki. I moje zdjęcia.
Co ty, Wiolka, robisz?
A nic, nic, takie zboczenie zawodowe.
Jesteśmy tutaj, bo uważamy, że jesteś chora.
Piękność to nie choroba, złotko. A jeśli miałbyś mi coś do zaoferowania, nie wiem, może jakieś podbicie zasięgów czy coś, to chętnie to rozpatrzę, może nawet u ciebie w domu przy lampce fajnego winka.
Nie, nie, podziękuję, mam żonę.
A może chcecie kupić VIPka na mojego OnlyFansa? Na ten weekend mam przecenki. 50% taniej. Widzicie, jakie mam ciałko. Może chcecie zobaczyć nieco więcej?
Chcemy, żebyś się opamiętała, bo nie jesteś żadną gwiazdą.
Słucham? Milcz jebany no name! Ja przynajmniej jestem kimś, a wy jesteście nikim. Jebane hejtery! No chodź na solo! Obsmaruję gównem ten wasz śmieszny portal! Cały Instagram i TikTok będzie się z was śmiał!
Ale k***a, nie unoś się, proszę.
A spierdalaj, jakiś krawężnik mi się tu będzie odzywał. Gdzie jest mój menadżer, jak go potrzebuję? Halo? Halo? Idę stąd! Nie będę słuchała! Kurwa! Nie będę słuchała jakiegoś frajera!
Tak jak mogliście zauważyć, Violetta Cipciak ma klasyczną chorobę, tak zwane influencerstwo. Ubzdurała sobie w tej pustej bani, że jest gwiazdą i nie da sobie przegadać. Spekulujemy, że może to być związane ze zbyt częstym atencjonowaniem jej przez stulejarzy. Boimy się, że tak jak w przypadku Tomiego Boksera nie uda nam się Violetty Cipciak uratować. Ale tak samo jak w poprzednim przypadku, udało nam się wykombinować ostatni sposób na to, żeby Wiolkę uratować i sprowadzić na ziemię. Musimy ocalić Cipciakową. Znaczy spróbować ocalić. Takie jest nasze zadanie, takie jest nasze motto życiowe, taki jest nasz cel w życiu. Pomaganie tępym strzałom się naostrzyć. Otóż doszliśmy do wniosku, że trzeba stworzyć fake konto na Instagramie i sprowadzić tą babę na ziemię. W sensie wjechać jej na ambicje i na jej wybujałego. Może się otrząśnie i rzuci to wszystko w pizdu. Dobra, piszemy. Cześć, jestem fanem. A kto to mi znowu tutaj dupę zawraca? Boże, znowu ci fani wypisują. Cześć, jestem fanem. Cześć, dziękuję, love you. Odpisała. Cześć, dziękuję, love you. Dobra, teraz napiszemy tak. Mogę zadać pytanie? Pewnie, pytaj śmiało. A może chciałbyś kupić mojego OnlyFansa? Nie, dziękuję, ale mam pytanie właśnie. Jak udało ci się wybić, jak każdy z ciebie się śmieje? <laughs> Każdy się z ciebie śmieje. Co jest k***wa? On se jaja robi? Nie rozumiem. Każdy się śmieje, że może co mieć? Krzywy nos, męską twarz i owłosione pachy. K***a, nie wiem, czy to nie jest za mocne. Nie no, ludzie tak uważają? Nie, no pewnie mnie w chuja robi. Droczy się ze mną, jak ja kocham moich fanów. Nie słyszałam nigdy takiej opinii na mój temat. Dużo ludzi tak uważa, ale nie odpisujesz na wiadomości. O nie, co ja teraz zrobię? Jak ja wyjdę teraz na ulicę albo do sklepu? Ty, może podziałało, bo nie odpisuję.
No zobaczymy za godzinę, co nie? Jak nie odpiszę, to znaczy, że podziałało, albo ma w nas wyjebane.
Minęła godzina, ale Violetta Cipciak niestety nie odpisała na naszą wiadomość. Ale uważamy, że to podziałało, ponieważ usunęła Instagrama i TikToka. Tak ludzie, nie ma jej konta ani nic. Nie spodziewałem, że nam się uda. I ściągną nam ten program z YouTube'a. Ale jest, mamy to! Udało nam się uratować Wiolkę.
A Andrzej, bo w wiadomościach mówią, że jakaś influencerka Violetta C.
No, co jest?
wyskoczyła z mostu, bo jej powiedział ktoś, że ma krzywy nos, męską twarz i krzaki pod pachami.
Ja dole.
A Andrzej, to myśmy jej tak napisali.
Dobra, pakuj walizy. Wszystko trzeba spalić. Wyjeżdżamy za granicę, szybko k***wa. Wyłącz tą kamerę, wypierdol to.